Yeah!
Oh yeah.
Oh.
Okie dokie.
Oh. Nintendo!
Yahoo!
Oh.
Oh yeah.
Huh? What?
Luigi! Okie dokie! Ho ho!
Oh. Ouch!
Let's go! Oh no! Luigi! Hey!
Yeah!
Thank you so much!
Oh yeah!
Oh!
Yeah!
Wow! Let's go! Mario!
I got it! Oh! Wahoo! Huh? Oh! Ay! Wow, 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 wow!
Oh, phew. Ah! Oh, mamma mia! Oh!
Oh!
Let's go!
Oh no! Oh! Wow! Oh! Yes! Yeah!
Oh no!
Yeah, Mario time!
Mario? Oh! Oh. Sorry. Hey! Oh? Thank you for playing my game. Bye bye.
To opowieść o małym chłopcu, który podejmując pierwsze próby mówienia, wydaje tylko dziwne dźwięki zamiast normalnych słów. Wraz z rodzicami, przyjaciółmi i swoim nieumiejącym szczekać psem przeżywa niesamowite i niezwykłe przygody. Gerald McBoing Boing codziennie o 7:20 i 20:50 na kanale Top Kids. Poznajcie kota, który żyje w myśl zasady spokojne życie to nie dla mnie. Łebski Harry planuje przeżyć swoje kocie życie na pełnych obrotach i nieraz udowodni, że bez problemu uda mu się wykraść mleczarzowi butelkę mleka czy zwędzić sprzedawcy rybkę lub dwie. Niezwykłe kocie przygody z Łebskim Harrym. Codziennie o godzinie 12:10 i 16:05 na kanale Top Kids. Pięcioro nastolatków, Roger, Max, Caruso, Fiona i Buzz, uzyskują niezwykłą zdolność przekształcania się w dinozaury. Z pomocą swojej tajemniczej nauczycielki, pani Monaghan, uczą się wykorzystywać swoje unikalne zdolności do ochrony planety przed Wiktorem Velozim. Jego planem jest przemienienie wszystkich w dinozaury. Załoga Dino. Codziennie o 13:05 w Top Kids.
Psów nie obchodzi kolor sierści, ani miejsce urodzenia. Kto wie, może i nas kiedyś tego nauczą. Psy wydobywają z nas to, co najlepsze. Dajmy im w zamian coś równie dobrego. Pedigree dla dobra psów.
Pyszna zabawa na świeżym powietrzu? Powiedz tak! Danonki w saszetce. Na więcej zabawy poza domem.
Znasz to uczucie? Magia, którą fryzjer nadaje twoim lokom, by wyglądały po prostu pięknie. Syoss Curls and Waves przenosi to uczucie do twojego domu. Formuła o profesjonalnym działaniu podkreśla naturalne loki i przywraca im sprężystość. Włosy piękne jak z salonu, zachwycaj każdego dnia. Nowy Syoss Curls and Waves.
Efekt wow? Teraz możesz! Lśnij na salonach jak gwiazda z super nowym smartfonem Huawei P20 Lite za złotówkę na start. Super ceny i najszybszy internet mobilny od T-Mobile robią furorę. Najlepsza sieć jest tylko jedna.
Weź tyle samo swojego płynu i silnego, skoncentrowanego Fairy.
No, mój już nie działa, a Fairy wciąż.
Fairy, 50% więcej czystych talerzy. To jest czysta oszczędność.
Hejka!
Szukamy prezentu dla przyjaciół Marysi.
Jednorożca, dinozaura albo komety szybkiej.
Na Dzień Dziecka, urodziny i inne okazje.
Junior Box ze smartfonem Lenovo K5 i super głośnikiem.
To bardziej poręczny niż dinozaur.
Ale kosmos.
Misja zakończona.
Formuła Junior Box ze smartfonem Lenovo K5 i bezprzewodowym głośnikiem to idealny prezent dla młodych odkrywców. Play, najczęściej wybierana sieć w Polsce.
Play.
Chodź za mną i odkryj, jak to jest być ubraną w intensywny zapach. Nowy Silan dla miękkości i długotrwałego zapachu nawet do 100 dni. Ubrana w zapach, który trwa. Nowy Silan. Odkryj swój ulubiony. Silan. Zapach, który pokochasz.
Nowość z serii Lego Friends! Ojejku, stara remiza strażacka! Idealnie nadaje się na klub! Super! Naprawmy ją! Trochę wspólnej pracy i będzie fantastycznie! Mam masę pomysłów! Zjeżdżalnia działa! Fajny rower z narzędziami! Potrzebna nam muzyka i hot dogi dla wszystkich! Nasz klub jest najlepszy na świecie! Tak! Jupi! Nowe zestawy Lego Friends!
Piłka, zmyłka, piłka, zmyłka, Krychus, cykorem i płotek z Piłka, zmyłka, piłka, zmyłka, Krychus, cykorem i płotek z Szalona piłka, zmyłka, nigdy nie wiesz, w którą stronę poleci.
Zabawki z EP. Wielka frajda.
Makaronowa zabawa od Play-Doh. Dzięki nakładkom kolorowe makarony same wyskoczą na twój talerz. Jak łatwo przygotować makaronowe dania z zestawem Makaronowa zabawa, wesoła kuchenka i kreatywne deseczki od Play-Doh.
Barbie i Crayola. Kolor i moda. O, stwórz swój styl z kolorów. Koloruj, zmywaj i twórz nowe stylizacje. Zestaw kolorowa moda Barbie i Crayola w sklepach.
Nic w kanale nie ginie, zapomniane przedmioty zmutowały i powracają z wielkim pluskiem. Wystarczy wlać wodę, wstrząsnąć i sprawdzić, co jest w środku. Warto zanurkować po 150 niepowtarzalnych postaci. Zabawki Flash Force, tylko z logo Spin Master.
Sunlight przedstawia perfekcyjna czystość. Wow! Sunlight usuwa brud, tłuszcz i osad z kamienia.
Nowe tabletki do zmywarki Sunlight z ekspertyzą marki Cif. Perfekcyjna czystość przy każdym zmywaniu.